Kupiłaś lub masz już w domu swój ulubiony biustonosz, który okazuje się za ciasny? Nie ma nic prostszego. Jednym z gadżetów dostępnych w bieliźniarce są przedłużacze obwodu, pasa obwodu biustonosza. Dostępny w trzech kolorach: czarny, beżowy i biały. Tutaj celowo założyłam biały, żebyś zobaczyła, że dopięcie tej przedłużki zajmuje nam kilka sekund, a komfort noszenia naszej ulubionej bielizny jest nieporównywalny. Moja droga pani, jeżeli jesteś ciekawa innych gadżetów, proszę bardzo, udostępniaj, lajkuj, komentuj. A ja niezmiennie zapraszam Cię do bieliźniarki w Głubczycach na ulicę Kochanowskiego sześć. Do zobaczenia.